Gdzie wysłać Harry'ego Pottera, do nieba czy do piekła? Uwalnia zniewolone elfy, to, to bardzo dobrze, bardzo dobrze. Podgląda ludzi dzięki pelerynie niewidce. Jeszcze pewnie jak sikają. O, bardzo źle. Chodzi z siostrą swojego najlepszego kumpla, a to tamto takie obojętnie. Łomatko, dziesięć do dziesięciu. Nie wiem, czy ma iść do nieba, czy do piekła. Dobra, sorry Harry Potter, palisz się w piekle. A ciekawe, gdzie ja trafię, jak padnie na mnie! Ja też będę musiał pójść albo do nieba, albo do piekła. Aaaa! Na razie jest policjant. Złapał wiele przestępców. O, no, no, normalnie super, brawo. Ale zdobywał informacje, torturując przestępców. Ej, ale on tylko gilał takim listkiem. Nie no, naprawdę powiedziałem listek na piórko, nie no. A ja głupi. Nie no, to takie delikatnie spoko. Zwolniono go z pracy za stosowanie tortur, więc założył gang. A, chyba gang słodziaków. Nie, ale gangów nie wolno zakładać, to źle. Został aresztowany i w więzieniu też założył gang. Przecież to jakiś świr jest. Bardzo niedobrze, minus dziesięć. O, do piekła ma piętnaście punktów, do nieba dwanaście. Gdzie teraz tego policjanta wybrać? A wiesz co, policjant, a idź do nieba, a tam też gang załóż. <laughs> Pokaż, jak gra ci się podoba i daj jej pięć gwiazdek. Co? Nie, no mi się jeszcze nie podoba, co to ma znaczyć? Skąd mam wiedzieć, czy mi się podoba, jeszcze nie zdążyłem dobrze zagrać? A wam się podoba odcinek? Daj łapkę w górę, kliknij suba. Co, nie wiesz, czy ci się podoba? Klikaj! No, a ja tu nie kliknę. No tak, i jeszcze reklama mi wyskoczyła, no super już w ogóle. Szybciutko, gdzie jest brak reklam? Tu! Ile? trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć! Za trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć to już bym miał pół kebaba! Łomatko, jedno spal, drugie zbaw. Że co, że ja mam wybrać, czy kto, co, co? Dobra, yy, myszka. Nie no, szkoda mi takiej mysi małej. Zobaczcie, jak się boi. O nie, nie pal mnie, proszę. O, o, o. A ten jak się boi drugi? Proszę, proszę. Mi szkoda zwierzątek, zwierzątko idzie do nieba, gościu do piekła. O, tu kobieta idzie do nieba, a facet idzie do piekła. Łomatko, Naruto jakiś wojownik. Nie, Naruto chyba spoko jest, to Naruto idzie do nieba, a gościa palimy. Najgorzej będzie, jak na mnie padnie, ja nie wiem, gdzie ja pójdę. O, Shrek teraz, myje zęby owadami. Nie, no, no to chyba on jest ogrem, przecież on może, no to tak, yy, no dobra, okej takie. Nie wychodzi z domu, bo myśli, że wszyscy się nim brzydzą. Ale to nie jest chyba złe przecież, ani dobre. To jest takie nic. Chyba że smutek to grzech. Co, dostałeś jedynkę? Smutno ci? Idziesz do piekła, No, to Shrek grzech, strasznie, nie wolno tak smutnym być.
Szatanie jeden!
Pierdzi w twarze swoich wrogów. Normalnie mu w twarz pierdzi, a on to je.
O nie, to jest to jest minus dziesięć. O ja, Shrek, czternaście punktów na złe, cztery na dobre. Na dobre i na złe. Dobra, ale Shrek fajną bajkę zrobił. Nie, on do nieba, on do nieba. O, widzicie, mam Shreka i policjanta w niebie. Ło, a to kto to? Jakiś chłopak, nie lubi wysokich. No a za co niby, co mu zrobił? Nie, to jest y, niedobrze. Czerpie przyjemność z torturowania swoich wrogów. No co za dziad jeden. Nie, to mi... O, straszne. Szczęśliwy, gdy widzi w lustrze swoje odbicie. Powiem tak, to nie jest nic złego, nie? Ale zobaczcie, jak on się tak głupio cieszy. On jest wredny. Nie, to normalnie takie minus cztery. <gasps> On w ogóle dobry nie jest. Patrz, patrz jak się cieszy. On robi tak ha, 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 ale głupki, pójdę do nieba. A ja mówię, a nie!
Chcesz do piekła.
O, wyślij ludzi do nieba, a pozostałych do piekła. Pinokio nie da się do nieba, bo on jest kukiełka z drewna, idzie się palić, bo on kłamał. O, to jest człowiek, to on idzie do nieba. Thanos to nie jest człowiek, on idzie do piekła. A Michael Jackson to ja teraz nie wiem, czy to był kosmita, czy człowiek. Nie, ty idziesz do piekła. Ej, to jednak człowiek był. O, Harley Quinn zakochała się w swoim pacjencie.
Buzi, buzi.
No to nie jest jej wina, że trafiła na złego chłopaka, no. To tak trochę dobrze, takie jeden na dobrze, bo przecież to miłość. Trwa w toksycznym związku. A no to już trochę źle, bo tu już by zauważyła. Tańczy na szarfie, no to dobrze, nie? Sport to zdrowie. O, i widzicie? Może ona zabija ludzi. Może niszczy miasta, terroryzuje wszystko. Ale ma więcej punktów do nieba, ona idzie do nieba. Coś czuję, że jakbym był Bogiem w niebie, to by mnie chyba zwolnili. O, ale mogę teraz Jokera sprawdzić. A, no super, za reklamę, oczywiście. No ja ale muszę obejrzeć. Ale zobaczymy przynajmniej później też, co się stanie ze mną. I Joker wciąż mieszka ze swoją matką. Co? Ile lat ma Joker? Około trzydziestu lat. Dobra, gościu, przesadziłeś. To jest minus dziesięć. Niespełniony komik i stand-uper. O, to prawie jak ja. Nie, żartowałem, tak naprawdę zawsze chciałem produkować sokowirówki, ale jestem za głupi. Więc y, za marzenia trzeba mu dać dziesięć. Ledwo potrafi zapanować nad gniewem podczas jazdy metrem. O, to źle, to do psychiatry, proszę pana. Ło, Joker, chyba do piekła idziesz. Ale zaraz, zaraz. Zobaczmy niebo. W moim niebie jest Harley Quinn i jest wolne miejsce obok niej. Czy to nie jest przeznaczenie? Dobra, idź do swojej dziewczyny. I teraz się kochają razem, są ze sobą, kochani.
No teraz to by w niebie podwyżkę chyba dostał za takie akcje. Dopasuj ciała i duszę. O, o, ojeny, jakie trudne, ojejku. Jak ja to teraz mam zrobić? Ojeju, ale trudne. Nie wiem, jak ja przejdę tą grę, widzowie. O, tu jakaś wredna kujonka. Nie oddała pożyczonych książek i obśliniła je jeszcze. Napluła na nie. O, bardzo źle, minus dziesięć. Pierdziała, gdy tylko była sama. E, nie, jak sama to dobrze, to plus dziesięć, bo samemu była. Na nikogo nie pierdziała. Używała widelca zamiast pałeczek w azjatyckich restauracjach! Dobra, no bez przesady, może nie umiała pałkami, co? To takie jeden na niegrzeczne. O, no i przykro mi. Pani Kujonka dobrze się uczyła, ale idzie do piekła! O, Rick, ciągle beka. Rick z Rick i Morty. Oj tam, oj tam. Dobrze, trzeba by dbać o jelita. dziesięć. Kiepski przykład dla wnu... O nie! No tak, bo on jeździ i pije. Pamiętajcie, nigdy nie pijcie po jeżdżeniu. No, niedobrze, niedobrze, minus dziesięć. Zamienia się w ogórka, żeby uciec przed problemami rodzinnymi. A to spoko tam. Ogórki są dobre, ja lubię ogórki. Kiszone najlepsze, o. Plus pięć. No i widzicie, i Rick normalnie idzie się palić. Nie, bo idzie do nieba. O, Billie Eilish, dobra, yy, bierzemy ją. Ta i super, znowu reklama, no nie wierzę! To ja zapłaciłem dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, żeby i tak oglądać reklamy. Chamstwo i skamstwo. Billie Eilish to była fanatyczka Biebera. No i co z tego, bez przesady, dobra, no i co, każdy kogoś lubi. Siadała na ludziach robiących pompki. No a może oni chcieli, żeby lepsi byli silniejsi? To bardzo dobrze, to pomagała. Nosiła workowate ubrania. No i co z tego? No to, to, to git. O, i Billie Eilish idzie do nieba. Widzicie, bo ona ładnie śpiewa. La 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 la, jestem grzeczna. Y. O matko, co to jest? Nazywam się Duke Armstrong, jestem założycielem i prezesem startupu. Skąd mam wiedzieć, czy on kłamie? Dobra, on kłamie. Jest tu, kłamie! No dobra, jestem na bezrobociu. Widziałem, jak młody mężczyzna kradnie starszej pani torebkę. Yy, to chyba prawda, prawda. Natychmiast interweniowałem i udało mi się złapać złodzieja. A, dobrze, dobrze. Kłamie! Kłamie, nic nie zrobił dziad. Taki jesteś oszust, ta? Jeszcze pewnie mu pomógł. Dobra, kłamstwo. No dobra, interwencja nie była. Co? Dzielnie walczyłem z tym złodziejem. Kłamie! K- kłamstwo. Kłamstwo. Ha! Bałem się, kiedy staruszka powaliła coś tam. Przytrzymałem złodzieja, żeby nie uciekł przed przybyciem policji. O! Czyli staruszka go tam... Ciach, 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 ciach. Prawda? Oddałem torbę staruszce, niczego nie ruszyłem. Patrzcie, jaki złodziej ok ukradł kłamstwo. dwadzieścia dolarów jej zajumał. Jeszcze mogę go dynamitem wybuchnąć. Uuu, biorę to. Ta, oczywiście jak obejrzę sobie reklamę do końca, nie? Więc już kliknij tą łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, no żeby przetrwać tą reklamę. No i nie, no oszukali mnie, nie mo... O!
Jest, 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 działa! O! Ale jaja! O, Spider-Man został bohaterem, by zarabiać pieniądze. No i bardzo dobrze. Ratuje ludzi, zarabia pieniądz, robi to, co lubi. Normalnie dziesięć. Spowodował śmierć swojej żony przez promieniowanie w jego krwi? Co? To tak było, czy to są jakieś jajca? Bo ja już nie wiem, weźcie mi napiszcie, widzowie, bo ja zaraz oszaleję. Ja w to nie wierzę. Ja mu daję na dobrze. O, tak też było w pierwszej części, to też dobrze. I normalnie Spider-Man idzie do nieba. To był grzeczny chłopak. Dzień dobry mówił zawsze na klatce. O, wredna baba. Ciągle zdradzała spoilery. O, to tak jak ja bym powiedział, co się stanie, czy ja pójdę do piekła, czy do nieba. Ja nie powiem, nie powiem, bo sam jeszcze nie wiem. To źle bardzo, to jest nie bardzo niedobre. Codziennie zaczynała dietę od nowa. A to nie, nie, no, no to tam bez przesady, to nikomu nie szkodziło. Ale jeden takie. Wpisywała numery telefonu koleżanek w toaletach barów. A, widzicie, mówiłem, że wredna baba. Wredna minus dziesięć.
Do piekła z nią!
O, ja cię kręcę. Billie Eilish czy Amy... Billie Eilish była w niebie, idziesz do nieba. Doktor czy zombie dziadek? Nie no, zombie nie może iść do nieba. Doktor idzie do nieba. A tu nie wiem, kto to jest, kto to. Dobra, losowanie, losowanie, o. I nie, nie widziałem. Nie widziałem, nie moja wina, kto się spalił, kto ocalał. O, Lord Vader. Dawaj go. No i co on robił? Uwaga, nie jest najlepszym ojcem we wszechświecie. No nie, on nie był dobrym tatusiem, to jest, jest brzydko. Zniszczył planetę. A to dziad. Nie, to minus dziesięć. I zabił własnych żołnierzy. To minus tysiąc! Dobra, sorry, Lord Vader, idziesz do piekła. On był bardzo niedobry. O, a tu jest jakaś miła kobieta. Ma zwyczaj tańczyć, gdy gra muzyka. No i bardzo dobrze, normalnie robi... No i gites plus dziesięć. W końcu ktoś jest grzeczny i normalny. Ćwiczy codziennie w swoim wolnym czasie. I sobie śpiewa. Grzeczna kobieta, super. Próbuje zwrócić na siebie uwagę. No i dobrze, jest przebojowa, rozrywkowa. Super! O, w końcu grzeczna kobieta, która pójdzie do nieba. Aaaa! Niechcący! O matko, spaliłem ją! No trudno, zdarza się. Wyprowadziła się z domu w wieku piętnastu lat, by podążać za marzeniami. O, no i subcio! Została wziętą piosenkarką, chociaż według nauczycielki postaw Wiki nie umie śpiewać. No i dobrze, że śpiewa. A ja chyba wiem, kto to jest. Możecie napisać w komentarzu, jak wiecie, kto to jest, ale ja nie powiem. Założycielka organizacji charytatywnej. Super! No to idziesz normalnie do nieba. Trzeba pomagać i trzeba spełniać marzenia. Wybierz, kto jest najgorszy. Dobrze, że mnie tu nie ma, bo bym musiał siebie wybrać. Królewna Śnieżka nałożyła swojej macosze rozgrzane żelazne buty, co ją zabiło. A ta uwolniła wszystkie zwierzęta, zabijając pracownika zoo. No ale ta uwolniła zwierzątka, to ta jest gorsza, ta na górze. O matko. Teraz kto jest gorszy? Ten torturował przestępców, ale tylko tutaj piórkiem, piórkiem. To ona jest dalej gorsza. Łapał żołnierzy i cywili, nabijał. O matko! Co?
Dobra, on jest tragiczny. O, i on idzie, i on idzie do piekła. Co tu się dzieje w ogóle? O, a kto to jest za pani, miła pani? O, wszystko jasne, proszę pa... E, widzicie, co robi? Widzicie, tam są pieniądze. Źle, kr... nie, źle. O, to zła kobieta była. Proszę pani, pani jest zła, pani idzie do od razu. Z buta do piekła. O, tu jest jakiś gościu. Uwielbia satyryczne komentarze. No to spoko. Lubi grać niezależne gry. No super. Sprzedawał hot dogi, żeby spełnić swoje marzenie. Super, gościu. Jesteś najlepszy, idziesz do nieba. O, to ja, to ja. Najpierw wlewał mleko, potem wsypywał płatki. No bo skąd mam wiedzieć, ile ja zjem? Ja sobie wlewam mleko, potem sobie sypię płatki i wżeram. Jak mi się kończą płatki, to dosypuję płatki, tak ciągle dosypuję, aż się napcham jak świnia. Nie no, no to, to, to ja sobie dobrze chyba dam, tak? To to jest dobre, dobre, pięć. Szanował wszystkie kultury. No oczywiście, że tak, bo przecież sobie przy, ja, w sensie, mnie to tam za dużo nie obchodzi, co kto robi. Ważne, żeby ktoś był miły. Jak jest ktoś dobry, to jest dobry, jak ktoś jest zły, to jest zły. I nie lubię, jak ktoś jest zły. No to też chyba dobrze powinienem dać, nie? Dobrze, dobrze, szybko. To nawet dziesięć sobie dam. Założył studio, by robić gry, które polubi jego dziecko. A, to z przyszłości jest, widzicie? Czyli gry będę jeszcze robił. Przecież w sumie już raz zrobiłem taką gierkę. No to ja, ja, ja do nieba jestem najgrzeczniejszym chłopcem na świecie przecież. Normalnie sobie daję plus dziesięć. I uwaga, uwaga, pójdę teraz do nieba czy do piekła? Do nieba! <laughs> A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz, uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.